W północnej części kontynentu tibijskiego znajduje się miasto Ab'Dendriel. Jest ono zamieszkiwane przez elfy, a jego nazwa pochodzi od starożytnego słowa dendron, co oznacza drzewo. Miasto aż kipi magią, a mieszkające tam elfy starają się zachować spokój i porządek dla wszystkich jego mieszkańców. Pod depo znajdują się kopalnie, w których pracują trolle, a nieco niżej jaskinia zamieszkana głównie przez gule i slajmy. Kilka pięter pod miastem znajduje się jednak wejście do tajemniczej krainy. Owe starożytne miejsce w podziemiach pod miastem elfów zostało nazwane Hellgate, czyli bramą piekieł. Jest pełne tajemnic i niebezpieczeństw. Używane było jako miejsce, gdzie zsyłano po prostu skazańców. Drzwi do wejścia są zamknięte, można je otworzyć tylko pewnym kluczem, który można zakupić u Elatriela za odpowiednią sumę. Elatriel jest przywódcą jednej z kast elfów. Pilnuje on także więźniów i pełni funkcję strażnika wejścia do Hellgate. Kierując się do Hellgate można zobaczyć wiele ciekawych rzeczy, między innymi są to mosty nad gorącą lawą, tajemnicze skarby ukryte za kamieniami, a także biblioteka Bonelordów. Właśnie przez Hellgate należy przejść, by dostać się na wyspę Drakonie, w celu na przykład wykonania questu. Bez wątpienia jedno z najciekawszych miejsc na Hellgate jest właśnie owa biblioteka Bonelordów. Między książkami można tam spotkać starego Bonelorda, który opiekuje się księgozbiorami. Niektórzy podejrzewają, że dzięki niemu można rozwiązać zagadkę języka Bonelordów. W samym centrum Hellgate możemy za to spotkać masę nieumarłych. No to co, czas chyba właśnie pokazać Wam Hellgate. Znajdujemy się w Ab'Dendriel, konkretnie w depo. Od depo musimy się udać nieco na zachód. Pamiętajcie, żeby wydostać się z Hellgate jest nam potrzebny albo czar Levitate dostępny dla graczy premium, albo po prostu zabrać ze sobą kilka parceli, tak żeby móc się po nich wspiąć na piętro wyżej. Więc musimy się udać do więzienia w Ab'Dendriel. Znajduje się ono tutaj, tu mamy już jakieś puste cele. I tu znajduje się Elatriel. Strażnik właśnie Hellgate'u, my od niego już ten klucz kupiliśmy wcześniej. Oto on, kosztuje on pięć tysięcy golda. W obecnej Tibii jest to naprawdę śmieszny pieniądz. W Tibii tej starszej, no to jednak już robiło to jakąś tam kwotę. Proszę bardzo, drzwi są otwarte. I przechodzimy do takiego miejsca, gdzie jest jeden teleport z napisem wyjście, drugi arena karna. I właśnie teraz znajdujemy się już u bram Hellgate. Widzimy jakieś młyny.
Jest to, no, nie ukrywajmy, miejsce obecnie e, zapomniane, jedno z wielu zapomnianych miejsc, ponieważ no, obecnie w, na Real Tibii nie expi się już e, na takiej, na takich potworach, e, robi się to na dużo większą skalę. Jednakże właśnie w starszej Tibii było to na pewno ciekawe miejsce do ekspienia dla średnio levelowych paladynów. Również magowie tutaj mogli znaleźć coś dla siebie. No i na pewno wielu, wielu podróżników zgubiło się wędrując po Hellgate, bądź, a niektórzy nawet stracili swoje życie. Na pewno niełatwo, no, przepraszam, nie trudno o śmierć była tutaj dla niskolevelowych postaci, ponieważ można tutaj spotkać takie potwory jak Demon Skeletony, Giant Spider. Można tutaj także przejść do wyspy Drakonia, ale to już jest materiał na inny odcinek. Pokażę Wam właśnie, jak wygląda Hellgate na Real Tibii, ponieważ y, uważam, że no dużo się zmieniło, tak? Uznałem, że pokażę Wam, jak e, droga na Hellgate i samo Hellgate wygląda właśnie obecnie na Real Tibii. E, później jednak wrzucę e, nieco przyspieszony film z tego, jak to wygląda na serwerze Tibiantis, ponieważ samo Hellgate y, wiele się zmieniło pod względem potworów, które się tam znajdują. W starszej Tibii, a to może omówimy to, jak podejdziemy do głównej lokacji. Mamy kolejny most z lawą. Zejście niżej. I tutaj jest bardzo w sobie ciekawie wyglądający most z wodospadem lawy. No, ale musimy iść dalej. <clears throat> Ja właśnie y, Premium Account nie, nie posiadam obecnie na Real Tibii, y, z tego względu, że skupiłem się w stu procentach na Tibiantisie. Y, dlatego musiałem ze sobą zabrać kilka parceli, żeby móc bezpiecznie i w miarę szybko wrócić właśnie z Hellgate'u. Należy iść w prawo. Nie jest to jakoś krótka droga do tej lokacji, dlatego też w obecnych czasach, gdy nasze społeczeństwo tibijskie jest, nie ukrywajmy, bardzo leniwe, po prostu nie chce im się tak daleko chodzić, żeby expić. Mamy wiele miejsc, gdzie ekspowiska mamy praktycznie pod nosem, gdzie można właśnie masowo wbijać level, a takie miejsca oldschoolowe, typu właśnie, jak wcześniej tu mówiłem, Ghostland czy Hellgate już zostały praktycznie zapomniane.
Już jesteśmy prawie na miejscu. Teraz tutaj mamy kilka rotwormów, na których też kiedyś e, mnóstwo osób skillowało właśnie w tym miejscu, właśnie ze względu na to, że niewielu chciało się przybywać taką drogę, nie, niewiele osób też, też wiedziało o tym miejscu, e, dlatego nie kręciło się tutaj dużo osób. I tu już zaczynają się nieco poważniejsze nieumarłe. I właśnie dotarliśmy. O, nie, przepraszam, jeszcze jedna ścieżka tylko i będziemy już we właściwym Hellgate. Także jeżeli ktoś wybierałby się na Hellgate, to warto ze sobą zabrać swoje jedzenie, gdyż w głównej lokacji jest bardzo ciężko o to. Praktycznie trzeba by się cofać albo właśnie na te Rotwormy, ewentualnie iść na Dragonie, zabić jakieś smoki, żeby zdobyć Dragonhamy. Dlatego zawsze lepiej wziąć coś tam ze sobą. No i jesteśmy. Tu mamy początek, jakieś gule na starcie. Mam wąski, wąski korytarzyk, tu będzie również kilka guli na wejściu. I co się zmieniło od czasów starej Tibii do obecnej yy, z tą lokacją. Mianowicie na głównym placu możemy tutaj spotkać takie potwory jak Bonelordy. Na serwerze Tibiantis te potwory w tej lokacji jeszcze nie występują, ponieważ one były bodajże dodane w Tibii siedem sześć bądź siedem siedem do właśnie, znaczy ich respawn był dodany do, do, do głównych terenów Hellgate'u. Wcześniej znajdowały się one tylko w takich wieżyczkach. Te wieżyczki też Wam się postaram pokazać. Dodane zostały również w obecnej Tibii takie potwory tutaj jak Elder Bonelordy. Może, może zaraz jednego spotkamy. Możemy spotkać też tutaj losowo oczywiście bossa Bonelordów, The Evil Eye, a po drodze bossa yy, Rotwormów. Tu widzimy Elder Beholder, przepraszam, BOnelord. W starej Tibii to jeszcze był Beholder. Później przez prawa autorskie nazwa zmieniona na Bonelorda i znajdujemy się w bibliotece Bonelordów. Widzimy starego Bonelorda, który pilnuje owych ksiąg. Tu niektóre się można poczytać. Oczywiście wszystkie są w języku Bonelordów.
I przechodzimy dalej. Także tutaj mamy kilka demon skeletonów, bonelordów. Tu jakieś slimy powinny również być. O, jest. Jest y, kilka takich wieżyczek. Na wieżyczkach również możemy sobie nieco podbić tego doświadczenia. Widzimy, jakie potwory się znajdują. Przejdziemy jeszcze kawałek, chcę wam pokazać kilka wieżyczek. Może tą. Nie jest to jakieś super miejsce do ekspienia, na pewno nie teraz. Chociaż w starszej Tibii zdarzało się, że nawet nieco wyższe levele tutaj chodziły ekspić. Może zajrzymy jeszcze tutaj. Wszędzie praktycznie jest BOnelord i kilka szkieletów bądź guli. W sumie jest to miejsce nieco podobne do Helheim, które znajduje się na Lodowych Wyspach. Może o tym też kiedyś nakręcimy jakiś materiał. Kolejny Elder BOnelord. I ostatnia wieżyczka z N P C-kiem. Dobrze, a teraz jak wyjść z owego Hellgate? Zaraz wam to pokażę. Jeszcze tylko przejdziemy sobie do jednej lokacji tutaj, a właściwie dwóch. Mianowicie znajduje się tutaj coś a la ołtarz ofiarny, również pilnowany przez kilka nieumarłych. No, niewątpliwie Bonelordy trochę tutaj dodały urozmaicenia i expa na powierzchni. Nie jest tak pusto jak na, jak na starszej Tibii. Tu jest bardzo fajna też wieżyczka, gdzie znajdują się już takie troszkę poważniejsze potworki, jak Elder Bonelordy. Jest tutaj bardzo fajna lokacja. O, trap. Nie patrzcie na to, że chodzę z Assassin Starami, po prostu chciałem mieć na sobie tarczę i jak, jakąś broń, żeby wam po prostu tylko i wyłącznie pokazać tą lokację. Wiem, że obecnie się już tak nie expi, ale ja zawsze miałem sentyment do, do oldschoolowych czasów. I tu jest właśnie ten ołtarz ofiarny, tu widzimy jakiegoś trupka, kilka demoskeletonów.
<clears throat> No i wychodzimy na zachód właśnie. Tutaj i na południe. Ok, teraz znajdujemy się przy wyjściu z Hellgate. Mamy morze lawy. Kierujemy się do miejsca, gdzie właśnie jest nam potrzebny albo czar Levitate, bądź parcele, żeby wydostać się z tego miejsca. Jest to tutaj. Czyli tak, możemy albo użyć tutaj zaklęcia, albo po prostu położyć trzy parcele i po nich dostać się piętro wyżej. I hopsa. Jesteśmy już na górze. Teraz tak, jeszcze będę chciał Wam pokazać miejsce, e, tak jakby stary skarbiec, coś w ten deseń, gdzie naprawdę bardzo fajne itemy leżą. Niestety nie są one dostępne e, dla graczy. Można to jedynie e, uznać jako ozdobę. I mianowicie to jest tak. To jest tutaj. Jest tutaj kilka martwych ciał. O, dokładnie tutaj. Widzimy, że zginęło tutaj czterech rycerzy i bodajże jakiś król, bo, bo leży jego korona. Widzimy, każdy z, z trupków ma <laughs> hełm, zbroję bądź tarczę i broń. Tutaj się znajduje Crystal Wand, a pod nim Blessed Shield, czyli najlepsza dostępna tarcza w grze. Korona, również rzadko spotykany item w Tibii, Golden Helmet. Taka o ciekawostka. No i teraz możemy się kierować już do wyjścia z Hellgate'u. Czyli jeszcze raz wrócimy do momentu, gdy wchodziliśmy po parcelach. To jest to miejsce.
I kierujemy się tutaj na południe. Wejdziemy sobie nieopodal miasta Ab'Dendriel, a dokładnie yy, w miejscu, można powiedzieć, przez ul, chociaż yy, w sumie tak, można nazwać miejsce ulem, bo znajduje się tam mnóstwo, mnóstwo waspów. Tu mamy teleport. Ta dźwignia jest potrzebna nam do tego, aby właśnie ten mostek, który widzimy, zniknął. Używamy dźwigni, wchodzimy i możemy sobie bezpiecznie przejść te mnóstwo właśnie insektów, które praktycznie tylko przeszkadzają nam w tym, abyśmy mogli wyjść sobie na powierzchnię. I tutaj jeszcze jedno piętro wyżej. O, i tutaj. I jesteśmy już na powierzchni e, przy mieście Ab'Dendriel. Dokładnie znajdujemy się tutaj, a miasto jest już tutaj. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne starsze, oldschoolowe lokacje chcielibyście obejrzeć. W sumie fajnie byłoby by to pokazywać na serwerze Tibiantis, a nie Hellgate, a nie Real T B, a akurat Hellgate wydaje mi się, że przez te swoje zmiany warto było pokazać i w jednej, i drugiej formie. A co Wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, dajcie łapkę w górę i dziękuję bardzo za obejrzenie. Do usłyszenia, cześć.